Dobra. Wzywa nas misja. Wstajemy. 6 rano jest. 5:30. Czas wstawać i ratować świat! Jest 7:03. O Jezus Maria, masakra. A my, bohaterowie bez peleryn, ratujący ludzkie istnienia, kompania braci, kierowców zawodowych, ciśniemy przez te niemieckie drogi. Na rozładuneczek i to tak raz, dwa, raz, dwa. Kurde, motyla noga. Wiecie, co jest najgorsze w tej robocie? Jak wam się spierdzieli but! I to jeszcze pod auto! Ech. Chodź tu. Tak kurna ciasno trochę, ale jedzie. Ej, w ogóle patrzcie, jakie tutaj są drzwi. Jak w szpitalu jakimś. Od razu mi się kojarzy akcja. Szybko tracimy pacjenta. Debil jestem, wiem. Ech, skończyłam. Podnoszę tą zajebistą blachę. Muszę jeszcze mimo wszystko tutaj dupę opuścić, ponieważ przy wjeździe opuściłam max. Tutaj musiałam ją znowu trochę podnieść, żeby była dopasowana do rampy. A dobra, nie będę was męczyć. Opuszczam.
A dzień dobry, panie władzo. Proszę sobie jechać tam, gdzie sobie jedziecie. Nam tu problemów nie potrzeba. No i standardowo jedną skarpetkę znalazłam i drugiej nie mogę znaleźć. Wasz ukochany odgłos. Widzę moją dupę. Stoi sobie, czeka. Powiedzcie mi, jak tu inaczej wjechać. Jak tu inaczej wjechać, jak tutaj proszę, jak stoją. Tu jest miejsce naprawdę bardzo małe. Także naprawdę nie ma co się przejmować rampami. W tej całej naszej pracy to jest naprawdę najmniejszy problem. Slalomem do domu. I jeszcze się ogarnęłam, zrobiłam się na człowieka. Idę do łazienki, bo się upierdzieliłam. Zobaczcie, nawet nie zauważyłam, że jestem taka upierdzielona i sobie wlazłam do kabiny i chcę jechać dalej. Rany boskie. Ależ kozacko. Rozładowałam towar, jadę do domu sobie. Razi. Mocno razi. Tą drogą uciekłam sobie z parkingu i idę sobie w sumie przed siebie. Zobaczymy, co się dzieje za zakrętem. Jeszcze jakiś chyba Rusek jest. Nawet nie spojrzałam na tablicę rejestracyjną. KT. KT. Się patrzy na niego. Gawarisz po rusku. Nie, nie gawarisz. Gość sobie gotował, a ja totalnie, słuchajcie, po rusku. Tylko spasiba i nie znają. Może gdybym miała zaśpiewać jeszcze jakąś piosenkę tatu. Okej, spoko, może by mi się udało, ale to wszystko, co umiem po rosyjsku powiedzieć.
I tak do niego po polsku mówię, pilnuj auta, ja idę na spacer. Tak się na mnie patrzy, nie? Mówię, spazieren machen. <laughs> Się zaczął śmiać. Pokiwał głową, także chyba złapał, o co chodzi. Ale jest gorąco, jest gorąco. Także bycie w tym momencie na tej patelni, tam na parkingu, to jest ostatnia rzecz, którą można zrobić. Bo zamiast, kurczę, iść na jakiś spacer, to się tam kiszą w budach. I po co? Także... O Jezu, jak mi się wygniotła. Ale się wyprasuje na mnie. I spodenki. Tak to jest, jak jest się, nie wiem, ślepym albo głupim. Tutaj teoretycznie powinniśmy wcofywać. Ale się nie da. Ostatecznie wyszło tak, że na miejscu dla ciężarówek stoją osobówki, więc wjechałam na miejsce dla osobówek. <laughs> Sialala. No i co mi zrobicie? Nic mi nie zrobicie. Bo ja wam też nic nie mogę zrobić. Buenos dias, my friends, my followers, my subscribers. Nie wiem, czy to jest dobre słowo w ogóle, tak zagadam po prostu. Jadę sobie znowu. <laughs> Ludzie będą potem na to patrzeć, wiesz? Jezus. Szok. Nie mam pytań. Co z tą rampą? Kurwa Santa dostałam. Także na osłodę dzisiejszego poranka maślany, mega dobry. Jest 10:00? Tak, za 15 dziesiąta. Także piję i jadę dalej. Zaczynam dzisiaj dzień pracy. Chciałam wam tylko przekazać bardzo ważne info. Tą informacją jest, że dowiozłam towar bezpiecznie i o czasie, więc jestem po prostu dzisiaj już na fajrancie. Misja jest wykonana. Jestem bohaterem bez peleryny, uratowałam kolejne istnienia, uratowałam świat i chciałam z tego miejsca pozdrowić wszystkich bohaterów bez peleryn, którzy na co dzień ratują ludzkie istnienia i rozwożą towar i spożywkę do sklepów.